Jak zmienić nazwę konta na YouTube, nie robiąc nowego konta i takie tam. Klikamy wstęp na swój obrazek i w Google Plus. Mi się akurat ładuje. I potem klikamy tutaj, jak widzicie, macie taki domeczek i pisze główna. Klikamy profil. Klikamy sobie tutaj na ten jakby na tą nazwę. Tutaj sobie na przykład zmieniamy. I potem klikamy zapisz. Wchodzimy sobie jeszcze raz w YouTube. Wylogowujemy się i logujemy się na nowo. I powinno Wam zadziałać. Jak pomogłem, to dawajcie łapki w górę. Jak chcecie być na bieżąco, to subskrybujcie mój kanał. Mój kanał będzie się rozwijał coraz bardziej. Będą różne gierki, poradniki i tym podobne. A więc do zobaczenia, ziomalu.